Game in. After nine years in development, hopefully it will have been worth the wait. Thanks, and have fun.
Team deathmatch. Shut up, clock in, and load up.
dwudziestego szóstego września, na dobre lub na złe, w końcu dostaliśmy większą aktualizację, która wprowadziła kilka ciekawych zmian. Jeżeli jesteście na bieżąco z grą, to wiecie, że ostatni patch przed tym wyszedł jedenastego sierpnia. Aktualizacja ta ponownie roznieciła ogień w oczach fanów ze względu na pewien błąd dokonany przez osobę robiącą te patche. Tak więc zacznijmy właśnie od tego. Naprawiono sprzeczające się kosmetyki, które gracze wyposażali nadużywając tak zwany quick switch, co sprawiało, że mogli oni nosić kosmetyki, które mocno się ze sobą gryzły i po prostu przez siebie klipowały. Problemem tutaj jest fakt, że fix ten zaczął blokować combo wielu kosmetyków, które ludzie bardzo lubili nosić od wielu lat, które nawet się ze sobą tak naprawdę nie gryzły. To dlatego, że posegregowane zostały poprzez swoją kategorię. Problemem zaczęło być noszenie dwóch osobnych nakryć głowy. Gracze nie mogli nakładać powiedzmy czapki i okularów, psując ulubione komba kosmetyczne. Jak powiedzmy kaptur medyka oraz dziób, czy legendarny set gibusa i gogli pyrowizyjnych. Co muszę przyznać, że spowodowało całkiem śmieszne reakcje społeczności. Finalnie fandom T F A zaczął panikować, sprzedawać wszystkie drogie kosmetyki za grosze, bojąc się, że nie będą one miały już użytku, a ich cena spadnie. Co się chwilowo oczywiście stało, ale przez panikę. Gratuluję wszystkim traderom, którzy kupili przez to czapki z efektami w tańszej cenie o jakieś osiemdziesiąt procent. Rzecz w tym, że kontraktor pracujący dla Valve kilka godzin później postanowił zaktualizować tę funkcję, zezwalając na niektóre komba czapek z powrotem. Jednak przez to, że w grze są setki kosmetyków, to nie mógł ręcznie zezwolić na tysiące kombinacji. Tak więc dwa dni później postanowił wycofać tę zmianę. Nie jest to pierwszy raz, jak zmiana w T F-ie została wycofana, ale wciąż jest to fascynujące zjawisko. I fajnie, że aktualnie postanowiono to zrobić. W tym patchu napisano, że wycofano fix naprawiający Quick Switch, podczas kiedy my Sprawdzamy, czy tam oceniamy sytuację. Podkreślam tutaj we, ponieważ spowodowało to drugą panikę z rzędów społeczności, ponieważ ludzie zhypowali się, myśląc, że oznacza to, iż nad Team Fortressem dwa pracuje więcej niż jedna osoba. Niestety muszę was rozczarować, ale żaden pracownik korporacji czy firm nigdy nie napisze, że zrobił to sam, ponieważ musi oznajmić, że zrobiła to właśnie owa firma. My oznacza ogólnie Valve. Zmiana ta została zrobiona przez jedną osobę, tak jak każdy patch od dłuższego już czasu, ale wydaje mi się, że jest to temat na inny film. Ważne, że patcher słucha się społeczności i wie, czego gracze chcą. Naprawdę jestem z tego szczęśliwy. Jeżeli chodzi o inne bardzo ważne zmiany, to naprawiono animacje headshotów, które wcześniej pokazywały postacie w źródle, czyli zazwyczaj w środku mapy. Oczywiście nie zawsze to jest środek mapy, to jest po prostu środek źródła znajdujący się w kamerze, czyli w silniku, który na każdej mapie musi być. I to coś może być w każdym miejscu, nie musi być po środku mapy, po prostu tak zazwyczaj wychodziło na oficjalnych mapach. I muszę przyznać, że kiedy losowe ciało pojawiało się po środku mapy, to potrafiło być to rozpraszające. Naprawiono jeden poligon na palcu Pyro. No i to się nazywa dbałość o szczegóły. Naprawiono niebieski skin dla sydnejskiego usypiacza. Tak? Po dwunastu latach naprawili bug, który sprawiał, że strzałki w blue pokazywały się na czerwono, podczas kiedy niebieski wariant był w grze od samego początku. Dodano kilka opcji dla twórców map, jak dodanie nowego ustawienia do brusha blokującego budowlę inżyniera, które pozwala na niszczenie, gdyby magicznie się tam znalazły. Oraz zaktualizowano logikę timera na punkty kontrolne dla drużyny Red, czym jestem trochę zdziwiony, bo przysięgam, że taka opcja od zawsze była w narzędziach, chociaż mogę się mylić, nie, nie jestem pewny. Bardzo mnie ciekawi ta linijka, ponieważ oznacza, że teraz możemy dobrać sobie customowy model gracza i mieć na nim od razu w jakimś stopniu działające animacje klasy, którą gramy. Oczywiście z odpowiednim rigiem. Tak jak na przykład widzicie na tym filmiku. Naprawiono legendarny exploit na Upwardzie, zezwalający na budowlę teleportu w tym miejscu przez Blue. Po przejęciu przedostatniego punktu drzwi te się zamykały z obu stron i poprzez teleport drużyna Blue mogła wyjść na balkon Red przy ich spawnie. Było to broken, ale <laughs> to jest, to jest dosłownie starożytna technologia. Oraz ostatnie, co mnie intryguje, to jak dużo aktualizowany jest Snakewater. Najpierw dodali węże, później jeszcze więcej węży, teraz wszystkie te zmiany, zmieniono nawet czas, w który przyjmuje się ostatni punkt kontrolny. Wow! Dodano stadium na tej mapie, czyli to, gdzie pojawiają się gracze na końcu gry w trybie competitive. Nie wiem, czemu było to takie ważne, ponieważ nikt w ten tryb w ogóle nie gra. Nie wiedziałem nawet, że Snakewater jest w puli map od Valve'owskiego kompa. Wydawało mi się, że w dwa tysiące szesnastym Snakewater na tym trybie został wyłączony. Ale najwyraźniej się myliłem, najwyraźniej jest w grze. No cóż. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o najważniejsze zmiany. Osobiście, jak i wielu ludzi, jestem zadowolony. Na pewno zobaczymy takich patchy jeszcze bardzo dużo. Jednak trzeba zaakceptować, że naprawy bugów to praktycznie jedyne, co będziemy widzieć w tej grze. Cieszę się niezmiernie, że te bugi są właśnie fiksowane, bo moim zdaniem gra nie musi być aktualizowana nowym contentem aby była wciąż fun na tysiące godzin. Contentem zajmuje się finalnie społeczność, nie zapominajmy o tym. Stare czasy nigdy nie wrócą, ale przynajmniej mamy T F K, co?
I couldn't wait for you to come clear the covers.
Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Adios!
But now you're gone and leaving nothing but a sigh. Another evening they'll be sticking, reading in between the lines.